W dzisiejszym wydaniu programu Prosto z Płońska budowa mieszkań przy ulicy Padlewskiego, warsztaty w Domu Pamięci oraz zaproszenie na festyn rodzinny. Gmina Miasto Płońsk we wrześniu poprzedniego roku podjęła decyzję o przystąpieniu do programu społecznych inicjatyw mieszkaniowych w celu zaspokojenia potrzeb lokalowych mieszkańców Płońska.
Trwa budowa pierwszego bloku w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej, pierwszego na północnym Mazowszu. Ten blok jest umiejscowiony w Płońsku przy ulicy Padlewskiego. W sumie to czterdzieści mieszkań, mieszkania od czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Wszystko idzie zgodnie z planem. Blok będzie zakończony i oddany do użytku na koniec roku. Jak już mówiłem, czterdzieści mieszkań będzie wybudowanych, pięć mieszkań było jeszcze wolnych. Ogłosiliśmy nabór na te mieszkania, zgłosiło się czternastu chętnych i teraz komisja udostępni mieszkania kolejnym lokatorom. Przypomnijmy, że cała idea budowy bloku to jest budowa mieszkań na wynajem z opcją przejęcia na własność po spłacie kredytu i po zgodzie właściciela, czyli spółki. Będzie te mieszkania można wykupić, czy już w części tylko wykupić, bo kredyt będzie spłacony, na własność przez lokatora.
Urząd pozyskał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa i Funduszu Dopłat Banku Gospodarstwa Krajowego w wysokości sześciu milionów złotych.
Ja się bardzo cieszę, że taka forma budownictwa jest realizowana, bo to jest, w niej mogą korzystać ci ludzie, którzy nie mają, niepełnej, nie mają pełnej zdolności kredytowej i nie mogą dostać kredytów na zakup mieszkania od deweloperów. U nas te wymogi są trochę inne i to w jakiejś mierze pomaga rozwiązać nam problem braku mieszkań na rynku, czy skrócić kolejkę oczekiwania na mieszkania komunalne.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gmina zorganizowała szereg naborów na zasiedlenie budynku mieszkalnego przy ulicy Padlewskiego. W pierwszej turze trzydziestu pięciu mieszkańców Płońska uzyskało prawo do zasiedlenia mieszkań. Do dziesiątego maja bieżącego roku trwał drugi nabór na wynajem pięciu dwupokojowych lokali mieszkalnych o powierzchni od czterdziestu sześciu metrów kwadratowych do czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych. Włodarz miasta zapewnia, że budowa potrwa do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieszkańcy Płońska i okolic mają okazję uczestniczyć w warsztatach edukacyjnych organizowanych raz w miesiącu przez Miejskie Centrum Kultury w Płońsku w Domu Pamięci.
Te warsztaty będą skupiały się na dawnych, przedwojennych płońskich farbiarzach czy sprzedawcach farb. Będziemy jakby wspominać i analizować Jak wyglądały dawne pigmenty, łączenie farb. Uczestnicy, tak jak w każdych warsztatach, oprócz tej części edukacyjnej, jest zawsze też część artystyczna, w której będą mogli już w praktyce um, pobawić się, um, jakby udekorować swoje torby płócienne. Każdy z warsztatów dedykowany był innej grupie, czy wiekowej, czy dziecięcej, także tym razem zapraszamy uczestników z niepełnosprawnościami. Natomiast te poprzednie skierowane były do dzieci w różnym wieku, do seniorów.
Wszystkie warsztaty są bezpłatne, obowiązują jedynie wcześniejsze zapisy pod numerem telefonu pięćset pięć dziewięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Warsztaty realizowane są w ramach projektu Przywracamy pamięć o dawnej społeczności żydowskiej w Płońsku. Warsztaty edukacyjne w Płońskim Domu Pamięci, dofinansowanego ze środków Stowarzyszenia Żydowski Instytut Historyczny w Polsce. Partnerem projektu jest Urząd Miejski w Płońsku. piętnastego maja w Miejskim Centrum Kultury odbyły się nietypowe zajęcia. Uczniowie wraz z Adamem Derdzikowskim, koordynatorem pracy Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego imienia Jana Walerego Jędrzejewicza, obserwowali niebo, a dokładniej aktywność Słońca. Wydarzenie to zostało dofinansowane w ramach programu dotacyjnego Niepodległa. Burmistrz miasta Płońska Andrzej Pietrasik z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka organizuje już po raz siedemnasty festyn rodzinny pod nazwą Mama, Tata, Ja, Miasto Dzieciom. Już dwudziestego szóstego maja na Płońszczan czeka wielogodzinna dawka pozytywnej energii.
Zapraszamy mieszkańców na taras przy Miejskim Centrum Kultury oraz na teren zielony pomiędzy M C K a M C S I R-em. Startujemy o godzinie piętnastej. Rozpoczynamy od sceny dzieci, występy najmniej, najmłodszych mieszkańców naszego miasta, przygotowane przez szkoły, wręczenie nagród, rozstrzygnięcie konkursów plastycznych, ale oprócz tego szykuje się naprawdę duża dawka atrakcji. O godzinie jedenastej, a więc już wcześniej, zapraszamy na bezpłatny seans filmowy do naszego kina. A jeśli chodzi o sam festyn, to oprócz sceny najmłodszych przygotowano między innymi dmuchańce, watę cukrową, animacje plastyczne.
Największą atrakcją będzie wielka historyczna gra terenowa, śladem dawnych Płońszczan. To wydarzenie organizuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Urząd Miejski zaprasza dzieci, młodzież i całe rodziny do udziału w festynie.